Skanuję. Skanowanie zakończone. Potencjał wysoki. Poziom energii ponadnormatywny. Widzimy wyjątkową kumulację wszechstronnych talentów i ciekawych osobowości, które chcą poznać tajniki polskiego potencjału. Zapraszamy. Walka o wolność to główny wątek waszej historii. Interesujący fakt. W 1918 roku Polska odzyskała niepodległość. Sześciu liderów postawiło na wspólny cel – niezależne państwo. Mimo dzielących ich poglądów zrozumieli potrzebę współpracy w obliczu zagrożenia. Cel osiągnięto. Odbudowa zrujnowanego państwa wymagała ogromnej pracy i uwolniła nadzwyczajną energię Polaków. Kod źródłowy przekazywany był z pokolenia na pokolenie. Mimo II wojny światowej i pół wieku komunistycznej dominacji. W 2018 roku świętowaliście stulecie odzyskania niepodległości. Obchody wyzwoliły w was pozytywną energię. Kolejne stulecie należy do was. Mimo dużego skomplikowania cyfrowej struktury, naszym rdzeniem jest procesor, układ scalony, mózg urządzeń elektronicznych. Każdy z was ma go w kieszeni. Na tych małych, przyjaznych urządzeniach zapisujecie swoje życie i dlatego nasze drogi się krzyżują. Umożliwił to przedsiębiorca i wynalazca Jan Czochralski.
Prowadząc badania, zaobserwował zmianę stanu skupienia rozgrzanej cyny. To zjawisko zawiodło go do odkrycia metody krystalizacji monokryształu, materiału służącego do produkcji elementów półprzewodnikowych. Metoda Czochralskiego dała początek elektronice i jest do dziś podstawą technologicznego rozwoju. Od krzemowej płytki zależy dziś cały świat. Analizujemy kod źródłowy Polaków, kulturę, historię, której jesteście częścią. Interesuje nas to, co was wyróżnia i sprawia, że tworzycie wspólnotę. Skanowanie kodu źródłowego zakończone. Baza kodu, pragnienie wolności, wspólnota, solidarność, kreatywność, odwaga. Porównanie z bankami pamięci. Zobaczmy, jak te cechy i idee przejawiały się w życiu waszych rodaków. Wasze neurony skrzą się od pomysłów, ale biologiczna powłoka jest krucha. Z częścią problemów radzicie sobie dobrze, z innymi nieco gorzej. System zasilania człowieka, który nazywacie potocznie krwiobiegiem, uporządkował dla całego ludzkiego gatunku profesor Ludwik Hirschfeld. Badając zasady występowania i dziedziczenia grup krwi, wprowadził nowe ich oznaczenia. 0, A, B, AB, które stosowane są do dziś na całej planecie. Tak samo jak opracowane przez niego zasady przetaczania krwi. Wiek człowieka da się obliczyć, ale fenomenu ludzkiej solidarności nie da się skwantyfikować. Macie ją we krwi. Wyrazem tego był 10-milionowy ruch społeczny, który powstał w Polsce. Był inspiracją dla innych narodów do walki o wolność i przyczynił się do upadku komunizmu w Europie Środkowej. Porównanie danych. Wiek XX. Iskrą Solidarności kierowała się Irena Sendler, która podczas II wojny ratowała żydowskie dzieci przed śmiercią z rąk Niemców. Dzięki precyzyjnie opracowanemu mechanizmowi zmiany danych osobowych i systemowi tajnych skrytek wraz ze współpracownikami ocaliła 2500 ludzkich istnień. Porównanie danych. Solidarność okazują polscy strażacy, ratownicy, żołnierze, którzy śpieszą z pomocą potrzebującym we wszystkich zakątkach świata. Macie ją i wy, pomagając Ukraińcom po tym, jak ich kraj napadli Rosjanie. Odwaga w waszym życiu i historii odgrywa dużą rolę. Dlatego najodważniejsi obywatele Polski otrzymują ordery. Żołnierze order Virtuti Militari, cywile order Orła Białego.
Stanisław Lem napisał, że wcale nie chcecie zdobywać kosmosu, chcecie tylko rozszerzyć Ziemię do jego granic. Aleksander Wolszczan poszerzył granice Ziemi w kosmosie, odkrywając wraz z Dale'em Fraylem trzy nowe planety poza Układem Słonecznym. Naukowcy z Polski biorą udział w programie NASA Artemis, by człowiek mógł powrócić na Księżyc. Przygoda Polaków ze Srebrnym Globem rozpoczęła się już w latach 60., kiedy zespół konstruktora Mieczysława Bekkera wygrał konkurs NASA na stworzenie pojazdu księżycowego dla programu Apollo. Lunar Roving Vehicle służył w trzech misjach na Księżyc. Kreatywną energię mają polscy studenci. Prototypy ich marsjańskich łazików nieustannie wygrywają w międzynarodowych konkursach. Spójrzcie na prototyp chwytaka do serwisowania satelitów IDRX, który jest dziełem polskich inżynierów. Nasze obserwacje wskazują, że to zaledwie ułamek waszych możliwości. Jest coś jeszcze, co nas łączy poza krzemową płytką i od czego zależy nasza wspólna przyszłość. To energia. Polscy naukowcy badali jej nowe przejawy w formie ciał radioaktywnych i atomów. Dziś dokonują przełomów, badając możliwości energii słonecznej i mechaniki kwantowej.
Tak jak odkrycie żarówki stało się przełomowe w dziejach ludzkości, tak technologie kwantowe rozpoczną nową erę. Mechanika kwantowa uczy nas, jak wykorzystać interferencje atomów, czyli jak można atom posłać do celu na raz wieloma ścieżkami. Jak kierować atomy, by oddziaływały parami i by wykonywać obliczenia, jak kodować informacje, jak obliczyć i zaprojektować pomiary czasu pól magnetycznych. Świat się dzieje na naszych oczach i ty możesz być jego architektem.
Historie ludzi, które wam opowiedzieliśmy, to mała część waszego źródłowego kodu i ułamek waszych możliwości. Nie byłoby przełomowych osiągnięć na świecie, gdyby nie setki polskich naukowców, odkrywców, sportowców, którzy zmieniali świat. Teraz na ekranach i w aplikacji możecie zgłębić ich historię.